No witam serdecznie. Kolejny piękny dzień. Najważniejsze, co się stało, ogólnie wczoraj pomalowaliśmy w końcu w podkład poksydowy. I już mamy w końcu jakoś światło w tunelu. Pomalowane już to wszystko. To jest poksydowe na statki, także to musi trochę przeschnąć, ale to już jest taka konkretna farba. Później to ładnie zmatujemy, zagumujemy i już lakier dajemy. Także to już tu tabelka, wszystko zamalowane. Wygląda to już tak całkiem, całkiem przyzwoicie, że tak powiem. Podłogi zamalowane. Muszę trochę wyczyścić, ale tam pod spodem też zamalowane. Teraz ładnie tylko to będzie trzeba zagumować najpierw. Wtedy maty wyścielić. I tak samo do podmalowania. No bagażnik będzie trzeba jeszcze go poszpachlować troszeczkę, wyrównać go. Choć żeby tak troszeczkę wyglądało do ludzi. Okej. No to już jest naprawdę, że tak powiem, już jakieś światło w tunelu, bo tak mi się nie chciało tego robić. Nad tym dachem się zastanawiam, bo co prawda on jest jeszcze oryginalny lakier, ale mi tak troszeczkę niepokoi. Tak jakby plamę miał, ale może to się przepoleruje. Bardziej się martwię tym, że w tych polonezach czasami te klary odchodzi. Mam nadzieję, że to się tam nie są początki klaru, że on tam coś zaczyna się dziwnie dziać z nim. Ok, podniesiemy do góry go. No ale teraz będzie naprawdę fajna robota już. Zaraz się biorą za zawieszenie. Tak samo będzie trzeba tam wszystko.
Okej. Nie wiem, to światło tutaj da, może odpalę lampę. Nie lubię tej lampy brać, bo to później światło bije troszeczkę paskudnie. Może jakoś to z daleka. No tylko ten bit jest wszystko ściągnięty. Ja cię kręcę. Ale to faluje światło. No nic. To są właśnie te LEDowe. No inaczej nie pokażemy. Musimy chociaż tyle, że pokażę coś. To wszystko wymalowane ładnie. Też się tych podłużnic tak dosyć bałem, no bo nie chciało mi się tego robić, bo to wyglądało dosyć strasznie. Pordzewiałe. No ale <coughs> najważniejsze jest to, że wszystko jest ogarnięte, nie ma rdzy pod spodem, także to jest wielki, wielki plus. Ojejku. No teraz ładnie zagumować to, później wymalować to jak się należy. Także będzie git. Ale to baje. Nic nie zrobię, te lampy są takie do bani jednak, nie?
Niby wszystko jest ok, ale jednak na filmiku to klepie światłem. No okej, tu wszystko zrobione, tu ładnie wszystko ogarnięte, zamalowane, zapyskane, nawet środki podłużnic popryskałem, bo to też były jakieś te. Także to jest też zabezpieczone. Tu do środka, to przednia ściana tak samo, w środki tam troszeczkę też zapryskaliśmy, ile się da. Też ładnie zagumować. No wydaje mi się, że to będzie teraz dosyć, dosyć, że tak powiem, dobrze zrobione. Może nie jest to igła, nie jest ideał, ale no już jest taki dosyć, dosyć, dosyć dobrze zrobione. Nie ma sensu oszukiwać. Naprawdę, na pewno nie jest ta praca, nie będzie zapłacona, co zrobiono, to jest niemożliwość, żeby ktoś za to zapłacił, bo ten samochód musiałby kosztować wtedy naprawdę krocie. Ale to jest nieistotne. Nie robiliśmy to dla pieniędzy, bardziej dla idei, żeby to zrobić dla siebie chyba bardziej, żeby sobie udowodnić, że jednak jeszcze nie jest tak źle z nami, że możemy jeszcze działamy, o tak powiedzmy, jeszcze działamy. No ale będzie się składać, jak będzie wszystko zrobione, będzie się składać naprawdę ładnie. Później temu też zalać te wszystkie podłużnice, tam konserwację zalać wszystko, żeby było, no, żeby to choć było teraz tak się nie jeździ samochodami na co dzień, także powinno to trzymać troszeczkę. W każdym razie to podwozie, bo to jest takie jedno, moim zdaniem takie jedno z takich gorszych rzeczy, które się nie chce robić, będzie to dosyć ogarnięte. Okej. Nie chciałem wam tego pokazywać, ale mówię, no później następny już będzie już po zrobieniu. Mam nadzieję, taki filmik już nagram, jak będzie już obrobione wszystko, gumy, nie gumy, maty. Także już później ma to wyglądać, mam nadzieję, że tak dosyć ciekawie, że tak powiem, ciekawie, żeby to było, nie? Że to już było wyglądało tak już do ludzi. Także to, że tak powiem, ostatni taki moment, gdzie jeszcze to można zobaczyć w takim stanie, jak to tu jest. No, światło bije niestety, ale Ładnie, no jest to, tym bardziej, że to wyglądało przedtem niby dobrze, a pod matami wszystko powychodziło, także uważam, że jest to dosyć dobrze, dosyć fajnie zrobione będzie. Tą komorę teraz ładnie wyczyścić, wymyć, zmatować. Nie wiem, cały czas się biję z myślami, co tu zrobić, czy to brać całą malować, czy nie całej malować, czy prawie całą malować. No nie wiem, no jeszcze na to się myślę, zobaczymy. Zobaczymy, jak to zrobimy. W każdym razie, no prawie całą na pewno pomalujemy. Okej. Zwijamy się powoli. Biorę się za zawieszenie, jeszcze muszę porobić. Bo jestem też do wypiaskowania całe i to podmalować wszystko, także jest też co robić na tym. Ale ta lampa daje. Muszę trochę... O. Te lampy u góry nic nie daje, prawie ciemno już jest. Okej, dobrze. Tyle by było z tego na dzisiaj. Myślę, że w następnym momencie będzie już trochę to wyglądało pełniej, gotowy. Trochę posprzątałem, bo to jest taki bajzel, że aż wstyd, ale nie ma czasu, że tak powiem. Okej, trzymajcie się na razie, hej wam, cześć wam, cześć Bogiem.